Ostrożnie, mamo. Wspaniale! Jak wam się podobało? Doskonale, prawda? Nie myślcie sobie, że skoro jestem stara, nie znam żadnych nowych piosenek. Wszystkie znam. A ta jest moją ulubioną, w końcu to piosenka Salmana Khana. Wiecie, jak go lubię. Przyjemna piosenka, prawda? Uwielbiam wszystkie jego piosenki i kocham Salmana Khana za jego boskie muskuły. Nic dziwnego, że nadal jesteś młoda, babciu. Czyja teraz kolej? Teraz, teraz panowie, nasza kolej, tak, nasza. Jaka była ostatnia litera? C. Zaczynaj. A może lepiej ty zacznij, Sid. Niech pomyślę. Czas minął, właśnie. Nie. No dalej. Nie znam żadnej, zaraz. No już. Przegrywają, nie uda im się. Co takiego mi zrobiłaś, kochana? Co takiego zrobiła mi twoja miłość? To było coś, wujku. Wasza kolej. Rośnij, zaczynaj. Ja? No dobrze. No to... Komu teraz mija czas? Raz, czekajcie. Dwa. Zróbcie coś, bo przegram. Trzy. Cztery. No dalej, zaśpiewaj swoją ulubioną. Zawsze ją śpiewałaś w dzieciństwie. Która, babciu, skąd mam wiedzieć? To była twoja ulubiona kołysanka. Kołysanka? Jak mam to pamiętać? Nikt mi nigdy nic nie śpiewał, z tego co wiem.